Neapol to trzecie co do wielkości miasto Włoch. I muszę przyznać, że czuć tutaj trochę tą wielko, wielkomiejskość, czy raczej wielką aglomerację, ale ta aglomeracja czy wielkomiejskość jest bardziej chyba coś w stylu nawet hinduskim, niżeli europejskim, bo no nie, nie ma co ukrywać, jest tutaj sporo syfu, kurde, i do takiego, kurde, maksymalnego, że jakby ktoś szukał lokacji do kręcenia filmu i nie chciałby jechać do Indii, bo byłoby to za drogo, no to, to zapraszam do, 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 do Neapolu, z pewnością, z pewnością klimaty będą podobne. Osobiście nie będę wam nagrywał tych wszystkich takich śmieci i takich innych rzeczy, które tutaj są do, do zaobserwowania, bo, bo nie bardzo mnie to interesuje, ale to naj, największym będzie, największym doświadczeniem tego będzie po prostu przyjechanie i samemu sprawdzenie, jak to, jak to tutaj się prezentuje ogólnie w, w tej miejskiej estetyce, powiedzmy tak, nie? Chociaż to daleko odchodzi od estetyki, jest to takie bardziej, bardziej już no, zaniedbanie, niechlujstwo, można powiedzieć tak. Metro w Neapolu, w Neapolu jeździ co, co osiemnaście minut. Trochę długo czekania, jeżeli, jeżeli chodzi o transport metra. Ale jadę zobaczyć jedną z ciekawszych stacji metra w ogóle w Europie. Któraś gazeta londyńska, nie pamiętam, czy to był The Guardian, czy jakaś inna, uznała Toledo za najładniejszą stację metra w Europie. No nie wiem, czy nie zgodziłem się z tym chyba, znaczy jeszcze nie widziałem. Podobało mi się metro w, w Lizbonie. Tam było sporo ciekawych, sporo ciekawych stacji metra, a tutaj jadę zobaczyć tą stację, która jest no w sumie niedaleko, ale osiemnaście minut czekania na, Czekanie na pociąg to jest, jak na metro oczywiście, to jest naprawdę przesada moim zdaniem, nie? Szczególnie, że to jest spora aglomeracja, bo Neapol, aglomeracja Neapolu liczy około trzech miliona mieszkańców zarejestrowanych. Z, pewno, z pewnością jest, jest trzy i pół miliona ogólnie funkcjonujących w tej aglomeracji. Nie jest to duża, duża aglomeracja w porównaniu do Londynu, Paryża czy yy, Tokio przykładowo, no ale osiemnaście minut na, na metro, na czekanie na metro jest, jest, jest lekko przesadą w sumie dla mnie. No ale mam przynajmniej chwilę, żeby sobie odpocząć i, i tyle. Dobra. Wiecie co? Stoję teraz, robię timelapsa, czyli kurde, jak timelapse po polsku powiedzieć? Przysłona czasowa, można powiedzieć tak. Chodzi o robienie zdjęć w ramach jakiegoś tam przebiegu czasowego. Później to się tak dość ciekawie prezentuje w wideoklipach zazwyczaj jako takie dodatkowe, dodatkowa, e, dodatkowe ujęcie, powiedzmy tak, nie? I korzystając z tego, że mogę teraz, że mam trochę czasu, bo ustawione mam na dziesięć minut, e, chciałbym powiedzieć wam moje takie doznania do, na, dotyczące Neapolu. Ogólnie to jest bardzo, bardzo fajne miasto. Bardzo, bardzo dużo to jest zabytków. Tylko że są to zabytki w, no, w mizernej, w mizernej formie, że tak powiem. Bardzo możliwe, że jakbym nie studiował kierunku historii, historii sztuki podobnego i, i, tego, i tego rodzaju, nie miałbym wykształcenia, jakie mam, to z pewnością nie zwracałbym na to uwagę, bo nie, nie obchodziło mnie to, bo by mnie to w ogóle nie obchodziło, miałbym, miałbym to w nosie, powiedzmy tak, nie? Z tego, że akurat studiowałem tą historię sztuki i tak przywiązuję trochę wagi, może często zanadto do niektórych rzeczy, ale tutaj można spotkać dużo naprawdę ciekawych budynków, ale jednak ten stan, ten stan jest bardzo taki, powiedzmy, zaniedbany, nie? W porównaniu do tego, co można spotkać w budynkach w Skandynawii, nie? Bo tam jakoś mają, mają do tego, mają do tego pewien szacunek i przywiązują uwagę. To jest też rola, rola lokalnych samorządów, czy nawet y, tych rządów, które, które y, wymagają to po prostu. Tutaj widocznie jest to, jest to jakieś utrudnienie, czy to finansowe, czy to jedynie kulturowe.
No ale można powiedzieć, co, co kraj to obyczaj, co kraj to ma inny zwyczaj i podejście do, do niektórych rzeczy. W każdym bądź razie jest to bardzo, bardzo ciekawe miasto i na pewno warte, warte, i na pewno warte odwiedzenia. Jeżeli będziecie planować swój wyjazd do, do Włoch, to jest to jedno z miejsc, które, które naprawdę, naprawdę trzeba, trzeba odwiedzić. I trzeba odwiedzić i tak zapoznać się kulturowo z tym miejscem, że tak, że tak to ujmę. Bardzo też możliwe, że Neapol jako miasto jest taką, powiedzmy, ofiarą ideologiczną jakoś, nie? Bo jest na, tych budynków naprawdę, naprawdę sporo, są to takie budynki dość wysokiej, wysokiej kultury. No a bardzo możliwe, że społeczeństwo nie jest aż tak bardzo przywiązane do kultury, kultury wysokiej, czyli kultury tej takiej wyniosłej i jest bardziej takie, powiedzmy, no, no nie chcę, nie chcę, żeby to zabrzmiało ujemnie dla niektórych osób, no ale takie pospolite chłopskie społeczeństwo, które ma na, na wiele rzeczy bardziej wywalone i przywiązuje wagę do tego, za co ma zapłacić rachunki, niżeli jak wyglądają niektóre jakieś tam budynki i tak dalej, nie? I co, i co sobą przedstawiają jako kultura, jako ideologia i, i ogólna twórczość, nie? No właśnie bardzo możliwe, że to jest, to jest jeden z takich powodów, że tutaj w Neapolu, z tego co ja zdążyłem zauważyć, wiele rzeczy pozostaje, pozostaje nie do końca aż tak zadbanych, jak to, jak to bywa w przypadku zabytków w innych krajach europejskich, czy skandynawskich, czy, czy, czy w Polsce nawet. No ale w Polsce mamy jeden taki dobry przykład tego, czyli Kraków, w którym jest to no dość wszystko, no nie wszystko może, ale dość spora część, spora część budynków w Krakowie jest naprawdę w tym, w tym bardzo, bardzo mizernym stanie, nie? Bardzo, bardzo klimatowe są te uliczki tutaj w Neapolu. Dużo, dużo ciekawsze w porównaniu do... Kurde, muszę założyć maskę jednak.
Dużo, dużo ciekawsze w porównaniu do, do Mediolanu. Czy w ogóle, w ogóle inny klimat panuje niż w ogóle inny klimat panuje niż w Mediolanie. I muszę przyznać, kurde. I muszę przyznać, że dużo, dużo chyba bardziej ciekawszy klimat, bardziej, bardziej naturalny w porównaniu do, do Mediolanu, który jest dość taki, no nie wiem. Myślę, że osoby, które były w Mediolanie i które przyjadą do Neapolu, no to będą mile zaskoczeni, mi się wydaje, bo miasto na pierwszy, na pierwszy pozór nie sprawia wrażenia aż takiego wypasionego, nie? Ale jeżeli się pochodzi, pozwiedza, no to definitywnie ma pewien, ma pewien swój własny styl, styl funkcjonowania, jak również no, egzystencji ogólnej, nie? Jest to miasto trzymilionowe, ale się nie odczuwa tego, że jest to, jest to takie typowe życie aglomeracji trzy mili-, ponad trzymilionowej, tylko bardziej jako pewien, pewna więź społeczna, chyba tak można powiedzieć, nie? Że tutaj panuje, tak przynajmniej można, tak przynajmniej można to wywnioskować na, na, na pierwszy rzut oka po, po kilkudniowym pobycie. Bar-, bardzo możliwe, że, że się mylę, aczkolwiek no to jest część, część pewnie, pewnej kultury, kultury śródziemnomorskiej, gdzie społeczeństwo jest bardziej ze sobą zżyte niż jak to bywa na co dzień w Skandynawii, gdzie niż jak to bywa na co dzień w Skandynawii, gdzie ludzie są bardziej chyba zdystansowani do siebie, ale to jakieś tam reguły, regu-, reguły ogólne funkcjonowania społeczeństwa. Także uliczki y, są fajne. Możliwe, że, możliwe, że w nocy są mniej bezpieczne, ale to, to zawsze można, to, to można y, doświadczyć w każdym mieście, obojętnie gdzie się jest i na jakim kontynencie. Także pozdrawiam z, pozdrawiam z Neapolu, a ja lecę teraz zobaczyć stadion San Paolo, czyli stadion Napoli drużyny. Pozdrawiam.